Siemandero, z tej strony Darmusak, witam Was serdecznie, ale tym razem witam Was z Epic Games. Słuchajcie, jest coś, co może Wam przypadnie do gustu, a czasu mamy coraz mniej. Do dwunastego grudnia, do godziny siedemnastej za darmo możecie odebrać dwie gry. Pierwsza z nich to Bus Simulator. No i jak się nie trudno domyśleć, po prostu jest to symulacja autobusu. Troszeczkę, troszeczkę przyciszę. O, tak mniej więcej ta gierka się prezentuje. Tak to wygląda. Jesteście kierowcą autobusu, zbieracie ludzi z przystanków, przewozicie z miejsca na miejsce, macie różne pojazdy do wyboru. No, dla osób, które lubią symulatory, może być to coś całkiem fajnego. Przypominam, jest to edycja dwadzieścia jeden i tylko do dwunastego grudnia. Druga gierka, która może zainteresuje większą grupę graczy, to jest właśnie to Lego Star Wars Saga Skywalkerów. Tak się to prezentuje. No i jak to w Gwiezdnych Wojnach, mnóstwo akcji, mnóstwo nawalania, strzelania, walki i tym podobnych tematów. Jedyna kwestia no to jest taka, że jest to w trybie takim Lego. Może nie każdy to lubi, ale myślę, że część z Was na pewno się ten tytuł spodoba. No i tutaj właśnie kultowa scenka, kiedy młody Rog połyka chyba żabę. Także dla osób, które lubią Lego, lubią Star Warsy, myślę, że tytuł jak najbardziej obowiązkowy. Przypomnę już na sam koniec, dwie bezpłatne gierki zupełnie za darmochę do dwunastego grudnia do godziny siedemnastej. A już niedługo czeka nas taki podarunek świąteczny, tajemnicza gra. Będzie dostępna za, jak widać, cztery dni, szesnaście godzin, dwadzieścia siedem minut, pięćdziesiąt sekund. Bardzo jestem ciekaw, co też tu się znajduje. No dobra, nie zapomnijcie odebrać darmowych gier w najlepszej cenie, bo za darmochę. A ja się z wami żegnam i do następnego. Cześć!